Hejka, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu W drodze do siebie, miejscu, gdzie rozmawiamy o rozwoju osobistym w zgodzie z sobą. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej, a jeśli już mnie znasz, cieszę się, że tutaj wracasz. Na dobry początek będzie mi ogromnie miło, jeśli zaobserwujesz mój profil. Jeśli słuchasz mnie na Spotify, to wystawisz ocenę, a jak na YouTubie, to łapkę w górę. Jeśli chcesz mnie wesprzeć i to, co tutaj tworzę, możesz postawić mi symboliczną kawę, do której link znajdziesz w opisie. To dla mnie sygnał, że to, co tworzę, ma dla Ciebie wartość i z góry dziękuję. A teraz zapraszam Cię do odcinka. Dzisiaj pogadamy sobie o magicznym portalu, magicznej bramie, którą mamy za niedługo mieć. Nawet jak nie wierzysz w magię, to polecam się tym zainteresować, bo energia tego dnia jest po prostu silna i czy wierzysz, czy nie, możesz ją wykorzystać na swoją korzyść. Jest to portal albo brama lwa. Spotkałam się z obiema tymi nazwami. Ja wolę nazywać to portalem i portal ten odbywa się 8 sierpnia. Zacznijmy sobie od tego, czemu to jest taki magiczny dzień. Ogółem dni, które mają taki sam numer jak numer miesiąca, czyli na przykład 5 maja 0505 albo 9 września 0909, każdy taki dzień ma inną energetykę w zależności od energii liczby, które w sobie ma. Portal lwa wypada 8 sierpnia, czyli 0808. Ósemki to liczby nieskończoności, nieskończona energia, nieskończona obfitość, nieskończona moc. To dosłownie liczba wszechświata, który posiada nieskończoność wszystkiego. Dlatego ten portal jest taki wyjątkowy i dlatego bliżej tego dnia możecie o nim słyszeć wszędzie. Ja rok temu miałam wrażenie, że ludzie gadają tylko o tym portalu, bo każdy filmik był na temat portalu. Do tej wspaniałej energii dochodzi nam jeszcze znak, w który wchodzimy, czyli znak lwa. Lew jest dumny, nie boi się iść swoją drogą, jest ognisty, podąża w zgodzie z sobą, osiągając wszystkie swoje cele. Znak ten ma w sobie potężną, ognistą energię, do tego dochodzi ta potężna data i to łącznie tworzy nam ten potężny portal, otwierając nam tego dnia drzwi do potężnej energii, którą możemy wykorzystać po prostu na swoją korzyść. Ja w dzisiejszym odcinku przyszłam powiedzieć Wam, jak możecie wykorzystać tą energię, co takiego możecie zrobić i do tego teraz przejdziemy. Pierwsza rzecz, która Wam pewnie od razu przyszła do głowy, to manifestacja. I tutaj nieważne jaka, taką, jaką lubicie i do takiej, jakiej czujecie pociąg. Ja zalecam robić manifestacje, które opierają się na opisywaniu czy wizualizowaniu swojego wymarzonego życia. Czyli na przykład opisanie swojego wymarzonego życia, albo wizualizacja tego życia, bądź jakiejś konkretnej rzeczy, którą chcemy wymanifestować. Możemy sobie opisać, jak dostajemy wymarzoną pracę, albo napisać sobie, jak idziemy do naszej wymarzonej pracy, albo na przykład jak nie pracujemy, tylko utrzymujemy się z swojej działalności. Możemy opisać sobie, że na przykład mamy przeprowadzkę do naszego wymarzonego mieszkania, albo na przykład naszym marzeniem jest się wyprowadzić. Tutaj jest dowolność, też nie musicie korzystać z tych technik. Ja je po prostu najbardziej polecam na ten dzień, Ale jeśli macie jakąś inną ulubioną technikę manifestacji i te po prostu niekoniecznie są Wasze ulubione, no to inne techniki też się sprawdzą. Po prostu chodzi o to, żeby wykonać jakąś manifestację tego dnia. Kolejna rzecz to zrób tablicę wizji. Jeśli już masz tablicę swojego Dream Life, to ją zaktualizuj tego dnia. Zrób w niej porządki, dodaj rzeczy, których tam nie ma, a chcesz je i zaktualizuj ją po prostu. Jeśli nie masz, stwórz nową. Nie musi to być fizyczna tablica, może to być folder na Pinterestie, ale to Ci pomoże sobie dokładniej wyobrazić i określić, jak to Twoje wymarzone życie ma wyglądać. Oraz tablica wizji jest też formą manifestacji, więc tutaj możemy powiedzieć, że w pewien sposób odhaczają nam się już dwa punkty. Trzecia rzecz to medytacja. Najlepiej jakaś prowadzona na właśnie jakieś spełnienie marzeń czy przyjście manifestacji. Dobrze też jakby zawierała ona w sobie wizualizację, bo wtedy będzie mocniejsza i tutaj połączą nam się znowu dwa punkty, ponieważ połączy nam się pierwszy punkt manifestacja, no bo wizualizacja to jedna z technik manifestacji i mam tutaj połączoną i medytację, najlepiej właśnie taką prowadzoną, oraz wizualizację, co też nam daje fajną energetykę. I ja przychodzę tutaj z czymś dla Was, a mianowicie moją autorską prowadzoną medytacją, która nazywa się Klucz do Twoich marzeń, bo dosłownie jest kluczem, który otworzy drzwi do Twojego wymarzonego życia. Łączy ona w sobie medytację z wizualizacją właśnie naszego wymarzonego życia, naszej wymarzonej rzeczywistości. Stworzyłam ją z okazji tego wspaniałego portalu, ale tak naprawdę można jej używać, kiedy tylko poczujemy taką potrzebę. Jest to premiera, więc do 8 sierpnia medytacja jest na promocji i jej cena to 58 zł. I te liczby też nie są przypadkowe, ponieważ 5 to liczba zmiany, głębokiej zmiany, a o energii ósemki już sobie mówiliśmy, więc jak widzicie, połączyłam w tej cenie dwie potężne energie, które mogą jeszcze bardziej przyspieszyć Twoją zmianę i osiągnięcie tego, czego pragniesz. Link do medytacji zostawiam Wam w opisie. Kupując teraz, czeka też tam na Was mała niespodzianka. Kolejna rzecz to zaplanowanie sobie celów na rok, czyli od tego portalu do następnego. Napisz wszystko, co chcesz osiągnąć przez nadchodzący rok od 8 sierpnia, czyli od 8 sierpnia do 8 sierpnia. Zastanów się, co przez ten czas chciałabyś osiągnąć. Zaplanuj to sobie bardzo dokładnie. Możesz też pisać te cele w formie dokonanej, czyli na przykład zamiast chcę mieć psa, to możesz napisać mam psa. Wtedy jeszcze bardziej pobudzimy tą energię, ale warto sobie właśnie zrobić takie cele oraz przeanalizować sobie cele roczne i ewentualnie też zrobić w nich jakieś porządki. Czyli jak jakiś cel już z Tobą nie rezonuje, nie bój się go usunąć albo na przykład wstawić tam jakiś inny cel, który też jest dla Ciebie ważny i który chciałabyś wykonać jeszcze w ciągu tych kilku następnych miesięcy, które mamy jeszcze w tym roku. Piąta, ostatnia rzecz to jakiś prosty mini rytuał. Wypicie kawy z cynamonem albo zapalenie świeczki z intencją, którą na przykład też posypiecie cynamonem czy innymi ziołami. W zależności od tego, co chcecie przyciągnąć, możecie też napisać na kartce, czego już nie chcecie w swoim życiu i to spalić. Dużo inspiracji na takie małe, łatwe rytuały znajdziecie na TikToku czy na Instagramie. Na TikToku mam wrażenie, że jest ich więcej. Ważne, żeby to nie były jakieś mega poważne rytuały, które zawierają na przykład w sobie krew lub jakieś części ciała, jak paznokcie czy włosy, bo to są już bardziej mocne rzeczy i tutaj jak zrobi się coś nie tak, to może być problem i to taki duży.
A przy tych takich małych, prostych rytuałach, które opierają się na świeczce czy jakichś właśnie roślinkach bądź przyprawach, ziołach, ciężko jest zrobić coś nie tak, no bo nie da się źle posypać bazylii, że tak powiem. Więc takie malutkie rytuały możecie sobie na spokojnie robić. W zależności od tego, co chcecie osiągnąć, każdy będzie miał inny rytuał, ale nie muszą to być jakieś duże rzeczy, bardziej chodzi o to, żeby to było takie, wiecie, intencjonalne. I może to być nawet zapalenie po prostu świeczki z intencją lub, tak jak wcześniej wspomniałam, nasypanie sobie cynamonu do kawy, by przyciągnąć obfitość. I to takie moje top 5 rzeczy, które można wykonać tego magicznego dnia. Przejdziemy teraz do pytania do dziennika. Dzisiejsze pytanie to, jak wygląda moje wymarzone życie? Opisz je w punktach albo jak opowiadanie, jak wolisz, usiądź po prostu i opisz swoje wymarzone życie, tak jak czujesz, że chcesz to zrobić. To też jest pytanie, które możecie sobie zadać tego 8 sierpnia. Możecie na to pytanie nie odpowiadać teraz, jak słuchacie tego podcastu, czy jak skończycie słuchać, tylko na przykład sobie je zapisać i odpowiedzieć na nie 8 sierpnia. Wtedy będziecie mieli już też wykonaną, można powiedzieć, manifestację. Przypominam Ci o linku do medytacji Klucz do Twoich marzeń, który znajdziesz w opisie filmu. Jeśli chcesz odcinek o jakimś konkretnym temacie, możesz napisać swoją propozycję w komentarzu. Ja przypominam Ci jeszcze o zostawieniu oceny i obserwacji i słyszymy się w kolejnym odcinku. Bye bye!